Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć. A dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gry Mount & Blade Ogniem i Mieczem Dzikie Pola. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zabić 120 Moskali. Czy to się uda? Nie jestem pewien. Od ostatniego czasu trochę się zmieniło, trochę porobiłem misji dla pana króla, żeby zgodnie z waszymi podpowiedziami zdobyć jeszcze husarię, potem zamek, żeby podbić, bla, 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 bla. Ale trochę się zmieniło. Mam oddział, dosyć spory już przeszedł, zarobiłem dupę kasy, bo tutaj jednak to spalenie tych wiosek to jest po prostu <clears throat> bycie milionerem. Tak więc mamy dosyć dobry oddział, wszyscy już są weteranami czy tam elitarnymi i jest po prostu zajefajnie. Moi drodzy widzowie, mam 41 ludzi, ten Moskal ma 120, jednak nie ma żadnych konnych, co oznacza, że może będę miał jakąś szansę. W każdym razie, kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa, więc atakujemy. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Jestem Stilgar, w każdym razie tak mnie zwą, bla bla bla, zgin. Nie zwykłem dwa razy powtarzać wojewoda Borys Repnin Obolewski, jak można się tak nazywać. Podajcie się lub gincie. Dobra, 119 na 41. Za mną, wszyscy, strzelać na mój rozkaz, wszyscy. Utrzymać tę pozycję, kawaleria, za mną, kawaleria. Utrzymać tę pozycję. Strzelcy. Formacja, dwa rzędy. Dobra, moi drodzy widzowie, mamy teraz strategię. Tutaj jednak muszę grać na strategię, tutaj już nie są jaja, to 40 na 120 ludzi, o tym trzeba pamiętać. Nawet jeśli oni mają tych słabszych, ja mam już naprawdę tą elitę elit, ale mimo wszystko, kurde, no, boję się. Bo te najemne strzelce jakieś debilne są, nie wiadomo dlaczego z pistoletami. Kupiłem już ich dla nich i te zbroje, bo się opłacało, bo 2000 zapłacić, a ludzie są o wiele mocniejsi. Czy coś, to wiecie, to się naprawdę opłaca, ale mimo wszystko, moi drodzy widzowie. A oni co tak stoją w miejscu, tamte ciołki jedne? Tą kawalerię bym ustawił raczej na tamtym wzgórzu, albo tutaj gdzieś dalej. Dobra, kawaleria. Musimy tutaj poczekać na nich. Chyba że oni mają ten sam pomysł co ja. No to wtedy <laughs> będzie ciekawie. Dobra, kawaleria utrzyma tą pozycję. Teraz strzelcy niech mnie słuchają. Ja tam do nich muszę podjechać. Patrzcie na te czerwone kropki, one się nie ruszają. Cholercia. Czyżby oni też mieli moją taktykę? Czyli zrobić taki murek i czekać? A to szmaty jedne. To ja ich kurde wiecie, ja ich kurde dobędę. Mam nowy pancerz, nie jest zbyt dobry, zapłaciłem za niego 3000, w każdym razie troszeczkę lepszy, jeśli chodzi o ochronę nogi. Mam nowy samopał, o wiele mocniejszy. O Jezusu! Nie wiem, czy to AI tak zmądrzało, czy co, ale jeśli oni tam będą stać, to powiem sobie szczerze, że mamy cholernie duży problem. Bo to ja chciałem zrobić taką taktykę. No, strzelajcie do mnie, strzelajcie. Dosyć fajne, bo kiedy oni strzelają, to wiecie. Kurde, o, trafiłem, pięknie trafiłem! No niech oni się ruszą wreszcie, kiedy im się te kule skończą. No strzelajcie do Polaka. Pięknie. Dajecie im się strzelić i uciekacie pod ten górek, co nie? No i znowu. I się modlicie, żeby trafić. Tylko że kurde, to tak nie powinno wyglądać. Oni powinni atakować, to ja się muszę bronić. Co za gnidy jedne.
No nie, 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 za bardzo wszedłem, za bardzo wszedłem. O, ale żem dostał. Cholercia jasna, moi drodzy widzowie, możemy mieć dosyć spory problem. Jaj, dobra, strzelcy. Utrzymać tę pozycję. Dobra, do tyłu, udało się. Oni muszą gdzieś tutaj dojść, musimy tutaj tak leciutko się tylko wystawić, a potem po prostu zacząć nawalać. To będzie strasznie, cholernie trudne, kurde mol. Kawaleria na razie niech zostanie z tyłu, oni sobie we mnie strzelają. No, strzelajcie we mnie. Dobra, krycie, bo mi headshota walną. Dobra, taktyka jednak nie wyszła. Komputer zmądrzał, komputer zmądrzał, kurde. Nie wierzę w to, że tu AI jest takie mądre. A ja też sobie, kurde, przestanę i niech się Stilgar męczy, co nie? Też się mnie boi, ale... O, patrzcie, ruszyli się trochę do przodu. O, fuck, fuck, shit! Dobra, już nie, nie, już nie, już nie, już nie. Dobra, strzelcy. Dobra. Widzicie ich wszystkich? O cholera, ale że mi dupnęło. Jeszcze do przodu, o 10 kroków. I co teraz? Teraz strzelać bez rozkazu. Bo to już będzie problem. To będzie problem, moi drodzy. To może być przegrane. Jeśli się zacznie wojna, znaczy taka walka po prostu, to to jest przegrane. Powinienem ustać w jednym rzędzie. Albo nawet i w trzech. Nawet jeśli ja mam tych weteranów, to ich jest o wiele więcej. Gdyby moja taktyka zadziałała, to mógłbym pokonać naprawdę większość tutaj graczy, ale tak naprawdę teraz mogę mieć straszne problemy. Już nie mówiąc o tym, że mam bardzo mało życia. Tak więc mamy straszne problemy. Po prostu. Straszne, straszne. No, powiem szczerze, że nie jest miło. Te moje ciołki jakoś nie umieją w nic trafić, a ja nie mogę tam ruszyć, bo mam, powiedzmy sobie szczerze, trochę mało życia. Mamy również szwedzkich rajtarów, strasznie mocna armia. Dobra, wszyscy tutaj już widzę, że idą. Próbują atakować, dobra. Teraz moi mają szansę. Żeby to właśnie moi zaczęli strzelać. Oni muszą strzelać, bo inaczej to przegramy. Ja też muszę strzelać. Wszyscy muszą strzelać, moi drodzy, ja muszę być z tyłu, nie. Shit. O, czemu go zabili akurat? Dobra, strzelcy dawać, mamy niebieską falę. O nie, jakiś koniec. Koniec, co ja mówię w ogóle. Koniec, jak to brzmi? Pięknie trafiłem w tego gnidę. Dobra, na razie jest na niebiesko, jest dobrze, co nie? No ale, czy to potrwa długo? Widzę, że tutaj nawet ludzie uciekają. Niech uciekają. Moi ludzie są wspaniali. Muszę z nimi wygrać, nie ma bata. O, jak ja w niego nie trafiłem, no bez jaj. Widzę, że tutaj za moją konnicą ktoś tam biegnie, jakaś grupa. Jest tutaj szansa dalej na moją tą, tylko oni nie mogą mieć broni. O kurde, chyba zginę, chyba zginę, chyba zginę. Nie trafcie we mnie. Jest. Wolność. Dobra. Nie, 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 ja się tak nie mogę wychylać. Ej, czemu ty uciekasz, debilu jeden?
Nie mówcie mi, że już nie macie amunicji. O cholercia. Wszyscy do ataku. Koniec, moi drodzy widzowie. Koniec amunicji. Tam jeszcze niektórzy strzelają, ale to już pewnie resztki resztek. Możemy mieć duży problem. Chociaż pamiętajcie, ja mam wytrenowanych. Oni mają nubów. Ale to nadal 40 na 120. 3 razy więcej ludzi. To będzie ciekawa walka. Patrzcie, jakimś cudem odzyskali amunicję, kurde, magia normalnie, no. Wszyscy mieli szabla, teraz znowu zaczynają nawalać. O kurde, ja nie mam amunicji. Aha, dobra. <laughs> Muszę sobie jakiś mieczyk też lepszy kupić, bo dalej mam ten. O cholercie, jasne, jak widzę, że oni... Nie spodziewałem się, skąd oni mają kawalerię? Jak ja patrzyłem, to oni kawalerii w ogóle nie mieli. What? What the shit? Dobra, mamy duży problem. Bardzo duży problem. Chłop pańszczyźniany mnie zabił, jaja se robią. Kurde, mol. Ile oni mają życia? Czemu ja gram na trudnym w ogóle? Już chyba z 4 razy go walnąłem. A, pięknie go zdjąłem. Muszę chyba te napisy zmienić, co nie? No, znowu zalewają pół ekranu. Fuck, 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 fuck. Tylko żeby we mnie wejście nie strzelili, bo jeden strzał i ja już padam. I to na serio. Ach, fuck. O, fuck, fuck. Ponad 120 umiejętności broni, ale ten we mnie celuje, ten we mnie celuje. Jezus Maria, Jezus Maria. Nie, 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 nie. Ja pierniczę, nie, ja myślę, że ja to przegram, moi drodzy widzowie. Na razie ich zabiłem ponad 80 już. U nas dopiero 30, ale... O cholera, już 30 mi padło? To jest cały mój oddział przecież. Oh fuck, moi drodzy widzowie, mam problem. Myślę, że trzeba będzie jakoś uciekać. Trzeba będzie jednak uciekać. Wszystkich straciłem. Wszystkich. Co do joty. 14, 21, gotowi do walki 5, rozgromieni 1. Ajajajajaj, moi drodzy widzowie. Nie spodziewałem się, że to aż tak poleci. Nie spodziewałem się, że to tak będzie. Straszne. Chamstwo. Chyba trzeba jakoś uciec. Twoje straty 25 zabito, 15 raniono, czyli razem 40 osób jeden raz, czyli wszystkich straciłem. U nich zabito ponad 90, jest 47 do 2. Niestety muszę odejść, bo to już jest przegrana. Muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać. Jest 16 ludzi. No, moi drodzy widzowie, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. No. Muszę poczekać jakieś 2 dni, żeby się uleczyć. Muszę wreszcie znaleźć jakiegoś NPC-ta. Naszego bohatera, żeby jako tako ogarnął nas. Zwłaszcza jeśli chodzi o to, żeby nas nie zabijali, tylko właśnie ranili. To jest bardzo ważne, no ale musimy to wszystko ogarnąć, moi drodzy widzowie. No, strasznie śmiesznie światło działa. No ale jest dobrze. Okej. No to trzeba to teraz pomyśleć, co by tutaj zrobić. Fajna nutka. Dobra, jak tam oddział? Leczy się się, nie leczy się się? Coś tam się leczy.
<laughs> Jeśli są pytania, bo wiem, że tutaj są pytania często o repliki MP5JG, AK Spartak i M14, tam jest mój mundur Atax i kamizelka JPC z kapeluszem w Ataxie, tak więc są pytania, tak więc fajnie. Fajnie, że mam wreszcie jakieś tło lepsze niż taka zwykła biała ściana, co nie? Chociaż ja się cieszę. Dobra, odzyskaliśmy trochę tego, no ale teraz tak, mam 16 ludzi. Najemnicy są teraz cholernie drodzy. A w karczmach zbyt dużo ludzi już się takich ciekawych, no cóż, nie spotyka. Ale nutka jest fajna. Najemny lekki kawalerzysta, 826, 7 chłopa, opłaca się. Idziemy do Kraka, Kraka. Chodź tu, Kraka. O kurde, znowu jakiś Moskal tam był. Czasami po prostu lepiej się zamknąć, posłuchać pięknej muzyczki. O, strzelec. Ja i towarzysz? No dobra. Dwóch ludzi to zawsze dwóch ludzi. Janusz Radziwiłł? Ja go znam. Nie, ja nie chcę być Radziwiłłem. Ja chcę być z Janem Kazimierzem. Pan Zagłoba, gość karczm. Aż mnie ręce swędzą, może się zmierzymy? 25 talarów. Ta, kontynuuj, dobra, walczymy z tym nubem. Chodź tu. Szybciej. A czemu na ręce? Ja myślałem, że na ten. Ale mi dupnął, ale żeś mi dupnął, ale żeś mi dupnął, ale żeś mi dupnął. Patrz jakie MMA. Patrzcie jakie emocje. Patrzcie i uczcie się. O! Ta obrona przez niego. Gin już, ile ty masz życia? Jakie KO? Patrzcie jak padł. Aż mu głowa weszła w ścianę. <laughs> Dobra, moi drodzy, udało się wygrać. Jest fajnie, ale tak jak mówiłem, muszę ogarnąć jakiegoś swojego ludzika, żeby ze mną chodził. Pośrednik pan Zagłoba jest. Wybacz, jestem zajęty. No dużo to nie pomogłeś mi, chłopie. Podróżnik, no cóż. Nieważne. Szukam jednego Francuza. Jacques de Clermont. Nawet nie wiem w ogóle, kto to jest, nawet nie wiedziałem, że ma taką misję. Dobra, moi drodzy, to trzeba ogarnąć tutaj, zrobić właśnie misję dla pana króla. Tylko że przed chwilą potem jakoś znikł. I to jest ten problem. No tak więc, już za chwilę. Dobra, wracamy. Hetman Stanisław Potocki. No, chcę cię zapytać, gdzie znajduje się król Jan Kazimierz? Nie wiem, gdzie jest teraz król Jan Kazimierz. No i super, no. Nie ma tak jak mieć ludzi w swoim kraju, którzy w ogóle nie wiedzą, gdzie ty jesteś. Kurde, no bez jaj, moi drodzy widzowie, bez jaj. Niech oni sobie jaj nie robią. No cóż, w takim razie musimy jakoś coś ogarnąć. Do najemników nie idę. Może jakiegoś Bogusława sobie tutaj zdobędę, bo powiem sobie szczerze, oddział zbyt duży, duży mój nie jest, ale... Dobra, musimy jako tako coś zaplądrować. Chodź tu, panie Bogusław, trochę daleko od reszty Moskali, tak więc myślę, że powinno się udać. My jesteśmy dosyć szybcy. Ile w ogóle tak biegniemy? 5-5, o proszę bardzo. Dobra, Bogusław, chodź tu.
<laughs> Przedsięwziąć wrogie działania. Ograbić, spalić wieś, rozpocząć bitwę. Dobra, walczymy, jak bitwa to bitwa. Mam nadzieję, że ich nie ma dużo. Bo ja mam trochę mało ludzi. Ale myślę, że nie, dobra, tacy ludzie to sobie dadzą radę z jakimiś chłopami, panie kochany. I jeszcze jakiś kościółek, kurde. On powinien być prawosławny, czemu to jest krzyż? Co to za Moskale, którzy mają krzyż? Co to jest chrześcijaństwo? Nagle z dupy chyba. Znaczy nie, oni to miasto chyba przejęli, więc no, przyjmijmy, że... Ile ich tu kuźwa jest? Ich się tutaj z dupy wzięło, co to ma... Skąd w wiosce mają tyle broni? Kurde, oglądałem Rancho i wiem, że nawet panzerfausty i granaty mają ludzie po wioskach, ale nie przesadzajmy. Że z 50 typa ma nagle wszyscy muszkiety, no. I te same czapki. <laughs> Powiem sobie szczerze, że spodziewałem się ich tutaj z 20, ale nie tyle. O lol. No, zbyt niebiesko nie jest, no powiedzmy sobie szczerze, wszyscy do ataku. Gdzieś tam moja piechota głupia. No, piechota atakować. To już bez taktyki, bo to by trwało godzinami. Ja myślę, że takimi kosynierami i chłopami sobie raczej poradzimy, co nie? Tylko, myślę. No właśnie, myślę. No jak ja nie trafiam? Czemu to jest tak czerwono? No ja cię pierniczę, no. O cholera, oby we mnie nie trafi. 81 obrażeń? Poruchało ich? Ja rozumiem, że ja na trudnym gram, ale bez przesady! 18 zabito, 6 raniono, oni 20... Co? What the shit, moi drodzy widzowie. 81 obrażeń jednym strzałem. Och. No nic innego chyba w dzisiejszym odcinku już nie zrobimy, moi drodzy widzowie. O, jeszcze jacyś bandyci mnie atakują. No pięknie, normalnie, no super, mam 13% życia. Ale jestem szybszy, dobra, nie, muszę uciec. Ach, moi drodzy widzowie, moi drodzy widzowie, moi drodzy widzowie. No i trzeba wszystko zacząć od nowa. Ale takie jest życie. I nic z tym nie zrobisz. Prawda? Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że i na tym dzisiaj zakończymy. Mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podobał. Ja wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!